Przeżywamy rok wiary teraz i można powiedzieć, że słowo wiara odmieniamy na wszelkie sposoby, jak tylko można. I w tym haśle naszym wóz albo przewóz, a konkretnie w tym wóz, rzeczywiście odmieniliśmy to słowo, bo wierzyć, uwierzyć, zawierzyć. Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że to tylko chodzi o samą grę słów. Niekoniecznie. Chciałem w tym haśle pokazać relację człowieka z Panem Bogiem, jaka powinna się rzeczywiście dokonać. Nie jaka tylko powinna być deklarowana, ale jaka powinna się dokonać. Zaczynamy od wiary, to fakt, to jest pierwszy pewien etap, ale wiara sama nie wystarczy. Wiara jest przekazywana. Trzeba jeszcze nam osobiście uwierzyć. Uwierzyć w to, że Pan Bóg jest, ale też uwierzyć Panu Bogu. Dlatego wierzyć, uwierzyć. No i pełnia, można powiedzieć, tej relacji to jest zawierzyć Mu swoje życie. To jest to ryzyko, jakie mamy w chrześcijaństwie. Zawierzyć Panu Bogu w całości. Dlatego powstaje wóz. Wierzyć, uwierzyć, zawierzyć. Z tych inicjałów, od tych słów powstaje hasło wóz. Specyficzny skrót. Raz, że kojarzy się nam z wozem, czyli z jakimś pojazdem, a pojazd kojarzy nam się z dynamiką, a wiara, która jest w jakiejś stagnacji, jest pewnym cofaniem się. Wiara jest dynamiką. Na końcu każdej Eucharystii kapłan mówi: idźcie w pokoju Chrystusa. Dlatego też ten skrót bardzo dobrze oddaje chyba to, co chcemy powiedzieć przez tę całą akcję i przez to hasło wóz, że wiarą trzeba żyć na co dzień. Ona musi być dynamiczna. I no, ten skrót jest też specyficzny, ponieważ nie słychać w nim błędu ortograficznego. Tylko go widać. Trzeba go po prostu napisać i wtedy widać, że jest błąd ortograficzny. I w związku z tym powstają takie trzy myśli. Pierwsza myśl to to, że chrześcijanin od chrześcijanina rzeczywiście się nie różni, jest ochrzczony, przyjmuje sakramenty. Różni się wtedy, kiedy zaczyna pisać swoje życie, to znaczy zaczyna pisać życie wiarą. I tutaj już powstają pewne różnice. Tutaj widać już pewne błędy, tutaj widać pewne niedociągnięcia i tak dalej, ale przede wszystkim widać fałsz i widać prawdziwość. Trzeba po prostu napisać. Ze słyszenia, rzeczywiście z deklaracji możemy być chrześcijanami, ale z życia Całkowicie to inaczej może wyjść. Więc to pierwsza rzecz. Druga myśl, która się kojarzy, to rzeczywiście jesteśmy takim błędem ortograficznym dla świata. No, świat będzie nam ciągle to podkreślał na czerwono. To, co w logo żeśmy widzieli, że ono jest podkreślone na czerwono. To uwierzyć, co daje ten błąd ortograficzny, nie zgadza się z potrzebami, pragnieniami tego świata. Co ten świat chce od nas i może jak my chcemy w tym świecie żyć. I to też ten skrót pokazuje, że w pewnym sensie jesteśmy takim błędem ortograficznym dla świata. Po prostu nie pasujemy. Chrześcijanin to inny. W Biblii święty to inny, a my mamy dążyć do świętości. I trzecia rzecz, trzecia myśl, która mi się wiąże z tym hasłem, to jest to przysłowie, które żeśmy wykorzystali. Znane, popularne, wóz albo przewóz. Albo jest pewną alternatywą. Każe nam wybrać. Nie można dwóch rzeczy tutaj mieć. Dlatego w wierze nie ma kompromisów. Wóz albo przewóz. I to jest, można powiedzieć, krótkie, ale to nas zmusza do decyzji. Dzisiejszy świat chce decydować za nas. I dlatego ta cała akcja miała nas doprowadzić do pewnej dojrzałości w decydowaniu. Że ja rzeczywiście wybieram Pana Boga. Że ja rzeczywiście chcę wierzyć. No albo wybieram całkowicie co innego. Nie ma półprawd, nie ma kompromisów. Wóz albo przewóz. I dlatego przez cały czas tej akcji było to podkreślenie na czerwono, a od dzisiaj, od 23 maja uzupełniamy kropką w kształcie krzyżyka. Wóz albo przewóz. Ty decydujesz.